Witam, witam. Kolejny dzień. Dzisiaj taka krótka, krótki filmik. Dzisiaj może troszeczkę inaczej. E, pokażę dzisiaj karmienie. No i oczywiście środek, który u mnie, który u mnie króluje praktycznie przez cały rok. Może troszeczkę właśnie w okresie, w okresie lotów mniej go stosowałem i też tego żałuję. Ale teraz na pewno dwa trzy razy w tygodniu jest stosowany naturalny, który no myślę, że wielu hodowców stosuje i na pewno każdy sobie go bardzo chwali. E, więc przygotujemy za chwilę karmę, pokażę, jak ją przechowuję, czym w tej chwili karmię. I tak, tak pokrótce, taki zwykły dzień, jak szykuję, szykuję karmę na, na codzienne, codzienne karmienie naszych pupili. Przenoszę się już do garażu, żeby Wam to zademonstrować. I, i przenosimy się do mojego garażu, gdzie mamy karmy w tej chwili. Taką karmą, taką karmę stosuję. Dzisiaj byłem właśnie po dokupić jeszcze. To jest akurat karma yy, bodajże bez pszenicy. <clears throat> Ja mówię, w tym okresie po prostu dalej mocno karmię. U mnie nie ma zbytnio karmienia y, takiego delikatnego, że przechodzę na, na jakieś słabsze. Na razie póki jeszcze się gołębie pierzą, więc na pewno do końca, y, do końca grudnia będą dostawać taką karmę. Y, dokupiłem jedynie worek jęczmienia, ale to później w styczniu możliwe, że będą miały takie może dwa tygodnie, gdzie będą miały większą ilość jęczmienia dodawaną, żeby troszeczkę zapomniały o tej lepszej karmie, ale tak poza tym karma raczej mocna. Na pewno te grochy i tak dalej, to im na pewno pomaga, tym, zwłaszcza tym późniakom, fajnie się rozrosnąć. A staram się dbać cały rok. Niegdyś, no wiadomo, karmiłem troszeczkę inaczej. Teraz już od tego odchodzę. Taką porcję, taką michę na, na, cały, na całe stado im przygotujemy.
Weźmiemy teraz to do domu i dodamy ten nasz dodatek, który myślę większość stosuje. Tak to mniej więcej wygląda. Wiadomo, grity non-stop. Więc grity też są otwarte, też dostają. I jakieś pojedyncze dodatki w tym okresie dla zdrowia. Przenosimy się do domu. I jesteśmy już akurat w domu. Co w tym okresie? W tym okresie propolis. To jest coś, co uważam za fantastyczne, fantastyczną rzecz. E, wiadomo, każdy może sobie to zrobić samemu. Ten u mnie stoi już chyba drugi rok, a mimo wszystko cały czas działa, cały czas jest fajny. Mamy przygotowaną karmę. Zaraz przygotujemy porcję propolisu i wymieszamy, damy do odstania, żeby troszeczkę ładnie wsiąkło. Ja to zawsze sobie stawiam na piecu, w kotłowni, to moment fajnie, fajnie obsycha. I za chwilkę podamy to gołębiom. I tak rozcieńczoną dawkę. A, moment. Karmę przesypujemy do nieco większego pojemnika. Zalewamy. I to wszystko dokładnie staramy się wymieszać. Po wymieszaniu, tak jak mówię, karmę odstawiam. Tak jak mówię, jak jest, jest ciepło, tak jak mówię, w kotłowni na jakieś pięć do dziesięciu minut. Momentalnie to wszystko fajnie wsiąknie i będziemy podawać to gołębiom. A tak jak wspomniałem też w tytule, lekko z przymrużeniem oka, rozpocząłem też lęgi zimowe i pierwsze efekty. <laughs> Wiem, troszkę inna pasja, ale też no ja lubię jednak bawić się w hodowlę na różnym szczeblu i również takie małe asiory już udało się w inkubatorze wychować. Mają o, całe pięć dni bydlaki. A tak w ramach oczekiwania, aż obeschnie nam propolis na karmie.
I tak przygotowaną karmę podajemy gołąbkom, gdy już ładnie obeschła. A później możemy patrzeć na efekty takie, gdzie widzimy ładne, ładnie puch podrzucany na bieżąco. Naprawdę moim zdaniem gołąbki są w bardzo fajnym zdrowiu. I teraz mogą spokojnie konsumować. Ja akurat jestem człowiekiem, który uwielbia patrzeć, jak one jedzą. To są zawsze te chwile, gdzie obserwuję, jak się zachowują. Teraz na pewno ten telefon troszkę je deprymuje, ale to jest właśnie ta chwila, gdzie tutaj spędzam razem z nimi i dokładnie obserwuję zachowanie każdego z nich. I drugi gołębnik. Pozostała część karmy właśnie podana i zajadają. Propolis, myślę, bardzo prosto zrobić. Nie jest to drogie, nie jest to trudne, a naprawdę bardzo pomaga w utrzymaniu gołębi w zdrowiu na co dzień. Warto podawać przez cały rok. Ja uważam to za świetny środek, który można sobie wytworzyć samemu, a naprawdę, naprawdę bardzo pomaga w utrzymaniu gołębiu w fantastycznym zdrowiu. Bardzo na pewno pomaga. A tak jak widać, mimo to, że jest na alkoholu, nie przeszkadzaj i na pewno nie zaszkodzi. I tak wygląda u mnie taki zwykły, co, zwykły dzień. Jak to ja mówię, dzień z życia w tym okresie spoczynkowym, gdzie ptaki na spokojnie kończą pierzenie. No tutaj mówię, te późniaki jeszcze się pierzą. Gołębie lotowe, które są tam dalej w tle, one już pierzenie zakończyły. Spokojnie przygotowują się do okresu lęgów i do okresu lotów już niedługo.
Tak to u mnie wygląda. Pozdrawiam. Pamiętajcie, dbajcie o ptaki w tym okresie. Zdrowia nie może im wówczas zabraknąć. Pozdrawiam i do zobaczenia już niedługo.